Cześć, dzisiaj opowiem Wam o naszym ostatnim spotkaniu z klientami, o konsultacji, którą przeprowadziliśmy. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że moim konikiem jest edukacja i z chęcią dzielę się wiedzą z innymi. I dlatego właśnie piszę tyle artykułów na naszym blogu TaxOne. A ostatnio nasza koleżanka Ania Łuczak napisała świetny, świetny tekst, który opisuje nasze ostatnie spotkanie. Było ono naprawdę ciekawe. W teorii klienci, o których opowiem, robili wszystko dobrze. Mieli swojego księgowego i ogarniali finanse, ale w praktyce coś poszło nie tak. Ania to opisuje bardzo fajnie, naprawdę warto przeczytać ten artykuł. No i tak właśnie przyszli do nas właściciele jednej firmy, którzy mieli dosyć wysokie kwoty podatków do zapłacenia po zakończeniu roku podatkowego. Bardzo wysokie, powiedziałbym. Ania i Wojtek mieli swoją księgową, która na papierze wszystko prawidłowo rozliczała z urzędem skarbowym, ale nigdy nie dostali od niej żadnych wskazówek, które pomogłyby im zmniejszyć podatki. Mimo że firma miała rosnące dochody z każdym rokiem, to podatek, który musieli zapłacić, rósł wraz z nimi. Postanowiliśmy więc, że najlepiej będzie, jeśli zarejestrują swój biznes jako spółkę LTD, co pozwoliłoby na optymalizację podatkową i redukcję kosztów. W końcu im większe dochody, tym bardziej opłaca się prowadzić firmę w postaci spółki LTD, ponieważ to umożliwia elastyczne zarządzanie zarobkami i pomaga oszczędzać na podatkach. Analizując ich wydatki, zauważyliśmy, że słabo wykorzystują oni dostępne ulgi podatkowe, co wynika w dużej mierze z faktu, że firma była prowadzona w niekorzystnej dla nich formie, ponieważ mieli oni założone zwykłe partnership, a ich dochody przekraczały kilkaset tysięcy funtów. Wyjaśniliśmy im, w jaki sposób mogą wykorzystać dostępne ulgi podatkowe, takie jak minimalne wynagrodzenie dla dyrektorów, nisko oprocentowane dywidendy, kwoty wolne od podatków od oszczędności, wolne od podatków wpłaty na personal pension plan, leasing elektrycznych samochodów służbowych czy zakup sprzętu firmowego i w ten sposób wykorzystanie Annual Investment Allowance. Zasugerowaliśmy im również kilka sposobów na lepszą kontrolę sprzedaży i zwiększenie zysków. W artykule napisanym przez Anię są szczegóły dotyczące tych sugestii. Serdecznie zapraszam do lektury.
Chciałbym Wam też powiedzieć, że tutaj wspomnieć tak naprawdę, że księgowość to nie tylko nudne liczenie faktur i płacenie podatków. Ważne jest, żeby Wasz księgowy nie tylko podpowiadał, co robić, żeby nie przepłacać, ale również pomagał w rozwoju waszego biznesu. Wiem, że trudno znaleźć dobrego księgowego, a ja znam kilku super specjalistów, takich jak właśnie Anię Łuczak, Piotra czy Sandrę, którzy zawsze chętnie Wam pomogą. A jeśli jesteście klientami TaxOne, to możecie również liczyć na moją pomoc w każdej kwestii podatkowej. Zawsze dla Was jestem dostępny. Zapraszam oczywiście również do subskrypcji tego kanału. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj dużo ciekawych wideo na temat podatków i tego, jak nie płacić więcej niż to konieczne. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w kolejnym wideo zatem. Do zobaczenia. Cześć.